Cześć, z tej strony po raz kolejny Amator Srebra. A w dzisiejszym odcinku, znaczy zauważyłem, że w sumie na, no, na moim kanale nie ma jeszcze tych dwóch monet, które już u mnie trochę są. E, to jest moneta z drugiej serii, o niej będzie w innym odcinku, a dzisiaj skupimy się na monecie, która przyszła do mnie od sklepu M S siedemdziesiąt. Zresztą był um, materiał z unboxingu, sam z otwierania tej przesyłki. Tak, dam tę kapslę, żeby się nie zabrudziło. Wyciągam ją tak ze względu na to, że no, nie zachwyciła mnie swoim e, stanem, że tak to ujmę, w którym przyszła. Zrobię wam tutaj fokus, może jakiś się uda. O, mamy taką monetkę, to jest nasz rewersik. Na rewersie mamy e, Redback Spider, jak sama nazwa wskazuje. E, zdążyłem się doedukować, że to nie jest czarna wdowa, o której myślałem, że to jest jednak czarna wdowa, ale nie jest, bo jest to jakiś bliski kuzyn czarnej wdowy. E, tutaj na, w tle mamy sieć, po której sobie pajączek śmiga i wagę jedna uncja oraz próbę srebra dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. No, nie wiem, czy zauważyliście, ale w tym miejscu mam e, małego milk spota i to już przyszło na monecie. Zresztą też była taka mini ryska, ale jej chyba nie, nie dostrzeżemy w ten sposób. No niestety, no średnio, no o tutaj to widać teraz taką małą ryskę. No boli mnie to <laughs> trochę, nie ukrywam, bo pierwsza moneta. Nie wiem, czy nie kupię jeszcze jednej, póki ceny są jakieś takie w miarę przystępne. Tań, te teraz są mniejsze ceny niż jak ja ją kupowałem, więc może bym się pokusił o taki jeden egzemplarz. Może przyjdzie w lepszym wydaniu. No i na awersie standardowo Elżbieta druga, Australia dwa tysiące dwadzieścia, jeden dolar. I nie wiem, czy tutaj też nie są jakieś właśnie milk spoty. Widzicie? Tutaj, tutaj w kąciku ust miała. Nie wiem, czy to się uda, może jakiś lepszy fokus się uda złapać. To jest chyba maks, jaki wyciągniemy. O, teraz tutaj widać fokus i tutaj jest w rogu kąciku ust królowej również jest milk spot i tutaj widać, że jest poprzecierana prawdopodobnie od kapsla. Nie wiem, czy widzicie na tym kubraczku naszej królowej. Próbuję to jakoś złapać, ale nie widać tego. No, mam wrażenie, że to trochę obtarte. Może to jest tylko moje wrażenie takie złudne. Nie wiem, co wy uważacie o tej monecie. Monetka bita od y, mennicy Royal Australian Mint. Nakład dwadzieścia pięć tysięcy, czyli stosunkowo niski. Myślę, że spoko, spoko seria się kłania. Most Dangerous, Australia Most Dangerous, czyli najniebezpieczniejsze zwierzęta w sumie Australii.
Monetka sama w sobie jest piękna, no tylko właśnie ten milk spot mnie już yy, zabolał. Dlatego ten materiał też nie wleciał jakoś wcześniej. No i tutaj te z, z tyłu, nie? Te milk spoty. No co zrobicie? Niestety nic z tym już nie zrobię. Ewentualnie kupić monetę nową, a tą zostawić taką pokazową. To tyle z mojej strony. Trzymajcie się, do usłyszenia. Czy posiadacie już tą monetkę też u siebie? Piszcie w komentarzu. I co sądzicie o tej serii? Czy warto? To tyle. Trzymajcie się. Cześć.